Hejka wszystkim, ja jestem Iza i witam. Powracam do Was po kolejnej przerwie. Na wstępie bardzo Was przepraszam, że znowu zrobiłam sobie przerwę, ale po prostu w maju jakimś dziwnym splotem przypadków działo się u mnie bardzo dużo negatywnych rzeczy, ale oprócz tego działy się też targi, które były dla mnie bardzo zajmujące i poza tym za każdym razem, kiedy chciałam nagrać jakiś film, to coś mi wypadało i okazywało się, że tego filmu nagrać nie mogę. Więc teraz będziecie dostawali więcej filmów w najbliższym czasie, czyli wszystkie te filmy, które nagrywałam przez cały maj. Mam nadzieję, że się cieszycie. No i zaczynamy oczywiście od podsumowania czytelniczego, dlatego że maj był ogólnie bardzo dobrym czytelniczo miesiącem. Oprócz tego, że oczywiście jak zwykle przeleciał mi jak z bicza, strzelił między palcami i po prostu absolutnie go nie pamiętam. Szybki przerywnik przed gadaniem o książkach, ponieważ mam nowe włosy. Tyle chciałam powiedzieć, dziękuję. Zacznę od czegoś, co czytałam już w jednym z vlogów, w którym mówiłam Wam o Pyrkonie, który swoją drogą jest już za niecałe 2 tygodnie. Kminicie to. Jeżeli jeszcze nie macie biletów na Pyrkon, to ja oczywiście zachęcam Was do zakupu i zaczynamy od Diuny, czyli mojej absolutnej miłości, perełki, po prostu książki, która zawładnęła moim mózgiem tak, że wysyłałam do znajomych głosówki z płaczem, że moim największym życiowym problemem jest to, że nie będę w stanie nigdy więcej przeczytać Diuny tomu drugiego po raz pierwszy. Więc mam tutaj Mesjasza Diuny, najkrótszą książkę z tego cyklu, w której stosunkowo działo się naprawdę chyba najwięcej, najbardziej różnorodne były te wydarzenia. Mamy tutaj oczywiście kontynuację pierwszego tomu Diuny, w którym pojawiają się nowi bohaterowie, pojawiają się nowe intrygi, zawiązują nam się tutaj takie bardzo nietypowe sojusze i powraca jedna z postaci, którą zaspoilerowała mi zresztą Nikola kiedyś dawno temu, ale to, że ona wróciła i to, jak jej losy się toczą. Jeżeli zastanawialiście się na przykład, czy w ogóle zaczynać z Diuną, to po pierwsze zachęcam Was ze względu na to, że niedługo pojawi się oczywiście nowy film. Obstawiam, że ten film będzie po prostu oparty na drugiej części pierwszego tomu, więc jeszcze macie czas do tego, żeby nadrobić. Ale zdecydowanie drugi tom zrobił na mnie największe wrażenie i sprawił, że ja instant chciałam od razu mieć u siebie Dzieci Diuny. Niestety Dzieci Diuny będą miały dodruk dopiero 20 czerwca, ale czekam bardzo cierpliwie, mam dostęp do audiobooka, ale po prostu chcę mieć ją bardzo, bardzo w papierze. Ja Wam niesamowicie polecam tę serię. Ja myślę, że cała Diuna ogólnie jest bardzo dobrym kandydatem na to, żeby być moim ulubionym sci-fi, no bo tak naprawdę na dobrą sprawę to jest science fiction. To jest książka, po której ja do tej pory się nie pozbierałam.
I zawsze jak o niej myślę, to strasznie cieszy mi się morda. Więc tak. I w tym samym zresztą filmie mówiłam Wam o Vespertynie, czyli książce, którą wydaje wydawnictwo Vesper. Nie wiemy, czy zbieżność nazwy oraz tytułu jest przypadkowa. Mamy tutaj książkę Margaret Rogerson, która swoją formą i swoim tak naprawdę tematem przewodnim bardzo mnie zaskoczyło, dlatego że nigdy wcześniej nie trafiłam na książkę, w której główną bohaterką byłaby zakonnica. Jej relacja z drugim bohaterem przypominałaby mi aż tak bardzo relację Venoma z Eddiem Brockiem. Jeżeli jesteście fanami Marvela, to wiecie, o co mi chodzi. No i dodatkowo te wszystkie około takie świątynno-kościelno-religijne klimaty, które tutaj są. Absolutnie nie spodziewałabym się, że mi się to spodoba. Ale w dużym skrócie. Mamy tutaj historię Artemizji, która uczęszcza do zakonu, która jest młodą, tak naprawdę jeszcze nie do końca wyszkoloną zakonnicą. No i w momencie, w którym jej klasztor zostaje napadnięty przez taką jakby armię umarłych, ona zostaje zmuszona do tego, aby wypuścić z pewnego artefaktu bardzo potężnego demona i aby ten demon pomógł jej w pokonaniu właśnie tej armii umarłych, musi w nią wstąpić. Co oznacza, że tak naprawdę można powiedzieć, że jest ona osobą opętaną, ale w takim stopniu, że ona jest w 100% tego świadoma i jedyne co to może używać mocy potwora i może z nim rozmawiać, dlatego że on siedzi w jej głowie. Uwielbiam ich chemię pomiędzy nimi, uwielbiam to, jak oni się cudownie dogadują, uwielbiam humor, jaki jest między nimi i to, w jaki sposób ta książka jest gryźnięta, mimo tego, że miejscami gdzieś tam ona była taka trochę filmowa, trochę przewidywalna, ale to wszystko było tak bardzo w moim stylu i tak bardzo kojarzyło mi się z tymi takimi starymi filmami, które opowiadały o polowaniach na czarownice. Uwielbiam. Skradła ta książka moje serce absolutnie. Kupiłam kolejną książkę Margaret Rogerson, tym razem jest to taki fantasy romans z wydawnictwa niezwykłego, więc zobaczymy, czy to będzie rzeczywiście kolejne wow. No i w tym miesiącu udało mi się również zrobić dwa reready. Reread moich cudownych dzieci. Dziecko patronackie numer 1, czyli Muchomory w cukrze, oraz dziecko ambasadorskie numer 2, <laughs> czyli Love on the Brain. Obydwie różowe, obydwie przepiękne, ale może zacznę od Muchomorów w cukrze. W maju miałam okazję prowadzić live TikTok Book Club, na którym gościła u nas Marta Bijan, czyli autorka tej oto książki i właśnie o niej mieliśmy okazję rozmawiać. Tak jak widzicie, robiłam sobie reread nie bez powodu, dlatego że chciałam po prostu zaznaczać sobie fragmenty. To jest historia, tak jak już pewnie doskonale wiecie, po cudownej promocji wydawnictwa Young, o piątce przyjaciół, którzy po napisaniu matury postanawiają wyjechać do domku z drewna i szkła, w którym podobnoż to mieszka brat jednego z naszych głównych bohaterów, po to, żeby spędzić ze sobą czas przed wyjazdem na studia.
Oni tak naprawdę jadą tam trochę w ciemno, oni tego brata nie znają, ufają naszemu bohaterowi tak naprawdę na słowo. No i tak naprawdę można powiedzieć, że jadą w ciemno w jakąś dzicz, nie wiedzą tak naprawdę, z czym to się będzie jadło. Okazuje się, że w tym domu nie ma zasięgu, nie ma internetu, tak naprawdę żyje się na tym, co ma się w spiżarni i tak naprawdę spędza się czas na kompletnie innych aktywnościach niż na przykład w takim typowym mieście. No i tak jak się możecie domyślać, tutaj Marta Bijan bardzo fajnie gra takimi relacjami, bardzo fajnie gra też pogodowo, dlatego że pogoda, która jest wokoło, bardzo silnie oddziałuje na nastroje naszych głównych bohaterów. Mamy tutaj oczywiście tematykę, która jest poruszona na samym początku w trigger warningach, czyli zażywanie substancji psychoaktywnych, stany lękowe itd., itd. No, czy ja Was zaskoczę, jeżeli powiem, że to jest pięciogwiazdkowa książka dla mnie? Nie. Uważam, że wiedza tutaj może Wam troszeczkę przeszkodzić w zabawie, zwłaszcza właśnie z dziedziny farmaceutycznej. Nikola miała zresztą z tym dosyć spory problem, zwłaszcza jeśli chodzi o zakończenie. No ja tą książkę kocham, ja czekam na kolejną książkę Marty Bijan, bo już ogłosiła oficjalnie, że kolejna książka jest już w trakcie pisania. No i kolejna książka to Love on the Brain, czyli książka, na którą ja z utęsknieniem po prostu czekałam, od kiedy The Love Hypothesis wyszło w Polsce i później Love on the Brain wyszło za granicą. Ja zresztą mam angielski egzemplarz. Mamy tutaj tak naprawdę książkę zbudowaną na typowych schematach Ali Hazelwood, czyli świat naukowy, główna bohaterka, która niczego absolutnie się nie domyśla, jeśli chodzi o motywację naszego bohatera. Absolutnie wymarzony, idealny główny mężczyzna. Levi Ward, po prostu mój nowy książkowy mąż. No i tak naprawdę wszystko to, co znamy już z The Love Hypothesis, ale moim zdaniem ta książka wygrywa jedną bardzo stanowczą rzeczą i jest to po pierwsze humor i po drugie nawiązania kulturowe. Nawiązania kulturowe między innymi do Star Warsów, do Marvela, do The Office, ogólnie do takich, można powiedzieć, naukowych aspektów, które między innymi występowały w Teorii Wielkiego Podrywu, czyli w jednym z moich absolutnie ukochanych seriali. Dlatego też ja na tej książce ponownie mam dosyć sporo znaczników, bawiłam się na niej absolutnie świetnie. To ile razy ja się na tej książce popłakałam, tylko i wyłącznie z tego względu, że byłam wtedy w moim wrażliwym okresie. To po prostu było ponad moje nerwy. Ja tą książkę wciągnęłam dosłownie na dwa razy i za drugim razem hitnęła mnie dużo, dużo bardziej. Teraz dwie książki, o których prawdopodobnie nawet nie wiedzieliście, że je czytam. Pierwsza z nich to Głask. Głask tak naprawdę był taką dla mnie troszeczkę niewiadomą, bo mało osób o nim mówiło, ale z drugiej strony, jeżeli już ktoś mówił, to mówił w takich bardzo wyolbrzymionych słowach, takich bardzo podniosłych, że to jest naprawdę książka, która zasługuje na miano fenomenu i zastanawiałam się, na czym ten fenomen polega.
I powiem Wam, że chyba nie do końca wiem. <laughs> Widziałam naprawdę bardzo dobre opinie na Goodreadsie na temat tej książki, ale ja mam po prostu wrażenie, że ona jest tak bardzo chaotyczna i tu jest tyle aspektów, które są niedopowiedziane i których ja po prostu nie rozumiem. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie powiem Ci, żebyś się czytelniku sam domyślił, czy to jest po prostu kwestia niedopracowania samej książki. Mamy tutaj historię Jam i tutaj dosyć istotnym aspektem, przynajmniej na pierwszy rzut oka dla mnie było to, że Jam jest kobietą transpłciową, w sumie tak naprawdę dziewczynką jeszcze. I tak naprawdę ten wątek jest poruszony tylko na samym początku książki. Później on gdzieś zanika. Tak samo zresztą wątek jej rodziców i tego, jak oni wspierający byli w jej przemianie, później znowu zanika i jej rodzice praktycznie w ogóle się później nie pojawiają. A główny wątek fabularny mówi nam o tym, że ludzie nie do końca są dobrzy i tak naprawdę zwalczając zło dobrem, nie do końca zawsze, wiecie, nie do końca świat jest czarno-biały. I są tutaj elementy, które moim zdaniem nie zostały po prostu wykorzystane. Mam wrażenie, że ta książka chciała złapać zbyt dużo srok za ogon. Między innymi mamy tutaj motyw tego, że nasza główna bohaterka posługuje się językiem migowym i rozumiem argument o treści, że niektóre rzeczy nie powinny zostać powiedziane, nie można ich mówić na przykład na forum albo na głos i wtedy po prostu nasza główna bohaterka miga. Ale ona miga w totalnie randomowo wylosowanych momentach, których ja po prostu nie rozumiem. Mamy tutaj motyw Głaska, czyli potwora, który tak naprawdę wyłania się z obrazu jej matki, który chce pomóc odkupicielowi, czyli przyjacielowi naszej głównej bohaterki, dlatego że podobno w jego domu jest potwór. I ogólnie sama idea tego potwora w domu odkupiciela i tego, czego on jest metaforą i tak naprawdę co to wszystko oznacza, bardzo mi się podobało. I to była jedna z takich rzeczy, którą naprawdę ja w tej książce doceniam, ale po prostu mam wrażenie, że ona chciała zrobić zbyt dużo i po prostu wyszło coś strasznie chaotycznego i coś strasznie rozlazłego. Jakoś ja tak nie pamiętam o tej książce, a kiedy o niej myślałam, to raczej myślałam o tych negatywnych rzeczach, które mi przeszkadzały, niż o tych pozytywnych, które naprawdę w niej doceniam. Nie odradzam Wam tej książki, bo naprawdę słyszałam o niej bardzo dużo dobrego. Nie mam pojęcia, dlaczego mi się ona nie spodobała, szczerze mówiąc. Kolejna książka to... Właśnie teraz sobie uświadomiłam, że zapomniałam o jednej książce. I że przeczytałam więcej książek, niż bym się tego spodziewała. Ta, która stała się słońcem Shelley Parker Chan, czyli książka, która z jednej strony była bardzo popularna i dużo osób później ją krytykowało, mówiło, że jest taka dosyć rozmemłana, taka niby inspirowana Mulan, ale nie do końca. I powiem Wam, że ja się z tym w 100% zgadzam. Ta książka absolutnie ani przez moment nie przypominała mi Mulan, więc jeżeli sugerowaliście się tym, chcąc ją przeczytać, to w ogóle zapomnijcie. Mamy tutaj historię Chu, która żyje ze swoim ojcem oraz bratem i kiedy oni udają się do takiego, dajmy na to, szamana, starego wioskowego dziadka, nie chcę tego tak <laughs> nazywać, Żeby przepowiedział przyszłość Jujongbie, czyli bratu Ju, zostaje mu przepowiedziana wielkość i sława, a jej nicość. No i kiedy dochodzi do takiego momentu, to jest dosłownie sam początek książki, że ojciec oraz brat Ju umierają, ona postanawia, że skoro jej brat skradł jej los, czyli los o nicości, to ona skradnie jego los i przejmie tak naprawdę jego jestestwo, jego bycie i stanie się Jujongbą. W ten sposób ona tak naprawdę trafia na początku do klasztoru, jako oczywiście chłopak. Później dzieją się różne inne rzeczy. W międzyczasie bardzo nie podobało mi się zmiany perspektywy, dlatego że tutaj oprócz tego, że podążamy za Jujongbą, to jeszcze podążamy za innymi bohaterami po drugiej stronie wojny tak naprawdę, bo tutaj przez cały czas rozgrywa się wojna i podążamy za jakimiś różnymi kapitanami. Mamy tutaj wątek WLW, mamy tutaj wątek MLM, ale powiem Wam, że ze środka tej książki ja tak naprawdę niewiele pamiętam. Ona jest dosyć nierówna, mi było ciężko się na niej skupić, zwłaszcza jeśli chodzi o perspektywy inne niż perspektywa Jujongby. I powiem Wam, że nie wiem, czy do końca mi się to podoba, dlatego że główną motywacją i ogólnie głównym argumentem głównej bohaterki za tym, że ona podszywa się pod tego brata, jest tylko i wyłącznie jej przekonanie o tym, że ona musi ukrywać swoją tożsamość, dlatego że takie jest jej przeznaczenie, taki jest jej los i tak ma po prostu być. Uważam, że to nie jest wystarczający argument za tym, żeby ciągnąć go przez całą książkę, zwłaszcza że to jest dylogia, istnieje drugi tom. I tak jak pierwszy tom nazywa się She Who Became the Sun, tak drugi tom nazywa się He Who Drowned the World, czyli będziemy mieli tutaj motyw transpłciowości. Więc uważam, że jeżeli to będzie poprowadzone w tą stronę, to troszeczkę boję się argumentacji za tym, dlaczego akurat w taką stronę Shelley Parker Chan postanowiła to popchnąć. Nie wiem, nie jestem do końca przekonana, ale nie na tyle mi się ta książka nie podobała, żebym na przykład nie czytała drugiego tomu, bo drugiego tomu również jestem ciekawa. I trzecia książka, o której zapomniałam, mimo tego, że ona naprawdę mi się podobała, to jest, słuchajcie, Book Lovers. Ja przeczytałam Book Lovers, to jest moja druga książka od Emily Henry. Zostali mi jeszcze Ludzie, których spotykamy na wakacjach i Happy Place, czyli książka, której jeszcze u nas nie ma. I słuchajcie tak, sam początek ultra błyskotliwy, bardzo mi się podobał, dlatego że tutaj mówi się nam o tym, że zazwyczaj w takich historiach romantycznych jest tak, że mężczyzna wyjeżdża na jakąś prowincję i poznaje tam jakąś taką bardzo zwiewną, delikatną kobietę i tym samym się w niej zakochuje i zostawia na przykład za sobą swoją taką bardzo twardą, hardą żonę rekina biznesu, taką bardzo zimną. No i ta książka jest opowiadana, słuchajcie, akurat z perspektywy takiej właśnie zimnej, hardej babki, która jest kobietą biznesu, czyli Nory, która w pewnym momencie swojego życia poznaje Charliego, no i po paru, paru latach za namowami swojej siostry postanawia wybrać się do pewnego małego miasteczka, żeby troszeczkę się Odciąć od tego takiego nowojorskiego zgiełku. No i tam spotyka ponownie po latach Charliego. No i tak jak się domyślacie, tutaj między nimi będzie się tworzyła jakaś relacja, będą się budowały jakieś uczucia. Powiem Wam tak. Naprawdę dobrze się na tej książce bawiłam. Uważam, że jest bardzo przyjemna. Najbardziej podobało mi się zakończenie, bo jest najprawdziwsze, jest po prostu takie, wiecie, nieprzesłodzone, takie nie na siłę i zdecydowanie ta książka podobała mi się dużo bardziej niż Beach Read, bo Beach Read mi się strasznie nie podobał i to była jedna z gorszych książek, które czytałam w poprzednim roku. O Book Lovers i jeszcze o innych książkach, o których tutaj wcześniej wspominałam, będę również mówiła w oddzielnym filmie, ale to na dniach, więc szykujcie się po prostu, że jeżeli chcecie usłyszeć moją taką 100% pełną recenzję i dodatkowo jakiś fajny book haul, no to szykujcie się na kolejne filmy. I teraz przechodzimy do tak naprawdę samej, samej końcówki, w której też nie będę jakoś bardzo dużo mówiła, dlatego że tak jak wiecie, w maju czytałam książki z wydawnictwa We Need Ya. Tak zdecydowali moi obserwatorzy na Instagramie i tych książek udało mi się przeczytać aż 5. Teraz właśnie się w ogóle zorientowałam, ile ja tych książek przeczytałam w maju i jestem troszeczkę przerażona, ale z drugiej strony bardzo z siebie dumna. Oczywiście na kanale pojawi się oddzielny film, w którym będę Wam mówiła o tych wszystkich książkach, więc w skrócie pokażę Wam tylko 3 z nich, które czytałam w papierze i wspomnę o tych, które czytałam również w PDF-ie. Pierwsza z nich to Dorosła, której nie czytałam z tyłu w ogóle niczego, nie wiedziałam o tej książce absolutnie nic i w sumie cieszę się, bo teraz kiedy widzę nagłówek z tyłu, to to jest troszeczkę spoiler i chyba popsułabym sobie troszeczkę lekturę. Książka, która jako jedyna książka, która porusza temat wykorzystywania seksualnego, ruszyła mnie na tyle, że naprawdę byłam bliska płaczu. Nie zrobił tego Sezon Luster, nie zrobiła tego żadna inna książka tego typu, która na przykład wykorzystywała motyw realizmu magicznego. Tutaj wszystko jest powiedziane czarno na białym, wszystko jest bardzo dobitne, wszystko jest bardzo takie autentyczne i ta książka absolutnie trafia do mojej topki młodzieżówek. Miasto Mosiądzu, czyli w końcu rozpoczęłam moją przygodę z taką ostatnią, jedną z większych serii, jakie istnieją, napisanych przez kobiety. Chodzi mi tutaj oczywiście o Wojnę Makową, o Czas Żniw oraz właśnie Miasto Mosiądzu. No cóż, kochani, ja się bardzo stęskniłam za takimi bardzo dużymi światami. Nie ukrywam, że w te upały, które teraz panują, czytanie tej książki było naprawdę bardzo, bardzo porządną przeprawą. Przeraża mnie troszeczkę to, że im dalej w las, tym te książki są grubsze, no ale to tak bywa już z tą fantastyką. Naprawdę mi się podobała, aczkolwiek nie wiem, czy na ten moment po prostu nie jest na ostatnim miejscu, jeśli chodzi o tę moją taką topową trójkę właśnie fantastyk dla troszeczkę starszych czytelników. I najnowsza książka Hani Czaban, którą będziecie mogli wygrać w najbliższym filmie, który będziecie mogli zobaczyć, czyli właśnie w filmie z czytania książek z wydawnictwa We Need Ya. Jest to najnowsza książka Hani Czaban, która absolutnie Przeszła moje najśmielsze oczekiwania, od samego początku byłam nią zachwycona. Nie powiem Wam teraz, jak było w trakcie, dowiecie się tego z filmu, ale to jest książka, o której nigdy w życiu bym nie powiedziała, że napisała ją osoba młodsza ode mnie, osoba nawet, nie wiem, czy nieletnia w tamtym momencie nawet. No jestem absolutnie dumna, że mamy tak młodą autorkę, tak bardzo kreatywną i tak bardzo dobrze rozwiniętą pisarsko. Jestem dumna. No i ostatnie dwie książki, o których Wam tutaj powiem, to tajemnicze PDF-y, o których tutaj już Wam powiem, ale kiedy nagrywałam film właśnie dla We Need Ya, to jeszcze wtedy nie mogłam o nich mówić, ale teraz już Wam powiem. Pierwsza z nich to Siedmiu Świętych bez twarzy. To jest książka, którą ja czytałam pod patronat. I tak jak powiem Wam, spodziewałam się jakiejś takiej bardzo dużej ilości krwi, brutalności i czegoś takiego bardzo mistycznego, to nie do końca to dostałam, dlatego że tak jak sam świat ma bardzo duży potencjał, też przedmowa w ogóle zrobiła na mnie kolosalne wrażenie, tak gdzieś tam w trakcie książki zaczęły się pojawiać inne wątki, dlatego że mamy tutaj historię opowiadaną z dwóch perspektyw. Z perspektywy dziewczyny, która jest apostołką, czyli posiada pewne moce, które są przypisane bezpośrednio do jednego z siedmiu świętych, chociaż teraz jest sześciu, dlatego że jeden z nich został z różnych przyczyn, że tak powiem, odsunięty na margines społeczny i gdzieś tam puszczony w zapomnienie. No i mamy perspektywę jej dawnego partnera, dawnego zainteresowania miłosnego, czyli Damiana, który jest zwykłym człowiekiem, którego ojciec jest bardzo wysoko postawiony. No i gdzieś tam oni próbują sobie radzić oddzielnie, dlatego że lata, lata temu coś ich poróżniło. Nie powiem Wam dokładnie, co to jest, ale połączy ich pewna sprawa, dlatego że w mieście, w którym obydwoje mieszkają, zaczynają ginąć nie tylko dzieci, nie tylko apostołowie, ale także normalni ludzie. No i oni razem, że tak powiem, wspólnymi siłami starają się dojść do tego, co tak naprawdę się dzieje i do czego to wszystko doprowadzi. Było w tym troszeczkę za dużo romansu, który nie do końca prowadził do czegokolwiek konkretnego. Troszeczkę za dużo wspominania tego, dlaczego oni nie powinni ze sobą być, ale mimo wszystko i tak ich do siebie ciągnie. Troszeczkę za dużo wątku kryminalnego, który nie był do końca wątkiem kryminalnym, bo tak naprawdę tam z samego tego szukania, badania, kto to mógł zrobić, dlaczego, z jakich pobudek, też nie było tego wiele i tak naprawdę dopiero końcówka mi wynagrodziła, bo przewidziałam zakończenie, udało mi się je przewidzieć, ale uznaję, że to jest jedyne dobre zakończenie, które miałoby rację bytu w tym przypadku. No i jeśli chodzi o kolejną książkę, to są to Rozszczepione światła. Z tego co pamiętam, nie wiem, jaki jest polski tytuł, bo widziałam tylko angielski, ale tutaj wrzucę Wam okładkę. I to jest kolejna książka Malindy Lo, czyli autorki Ostatniej nocy w klubie Telegraf. Ja osobiście Jej poprzedniej książki nie czytałam, ale ta książka zdecydowanie mnie do tego zachęciła. Dlatego, że mamy tutaj historię dziewczyny, której plany wakacyjne troszeczkę się popsuły, dlatego że zamiast jechać ze swoimi przyjaciółkami na wakacje, jedzie do swojej babci. Można powiedzieć, że jest to swego rodzaju kara za to, co wydarzyło się w jej szkole jakiś czas wcześniej. Oczywiście my wiemy doskonale, że nasza główna bohaterka nie była temu winna, ale gdzieś tam cały czas odpłaca za to, że po prostu jest kobietą. Mamy tam oczywiście motyw, w którym nasza główna bohaterka poznaje dziewczynę, która pracuje u jej babci, ale nie tylko. Mamy tam bardzo taki fajny motyw odnajdywania siebie, swojej seksualności w sztuce, dlatego że babcia naszej głównej bohaterki jest malarką, fotografką, rzeźbiarką i tak dalej. Powiem Wam tak, bardzo szybko mi się tą książkę czytało, bardzo podobał mi się taki motyw, w którym przywoływało się nam różne wspomnienia naszej bohaterki, w zależności od tego, jakie wspomnienia akurat było adekwatne, jakie akurat było potrzebne, nic nie było tam wrzucane na siłę i uważam, że jeżeli szukacie takiej naprawdę fajnej obyczajówki, która wniesie coś do waszego życia, bo końcówka zdecydowanie mnie rozkleiła i ponownie, tak jak w przypadku Book Lovers, ta końcówka była naprawdę bardzo realistyczna i bardzo taka adekwatna do tego, czego ja bym oczekiwała. Więc ta książka zdecydowanie podobała mi się bardziej niż Siedmiu Świętych bez twarzy, co jest w ogóle dosyć dziwne, bo postawiłam obyczaj z wątkiem romantycznym ponad fantastykę młodzieżową, ale tak czasami też się zdarza. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca. Było tutaj 12 książek i szczerze Wam powiem, że byłam przekonana, że będzie ich dużo mniej, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Czekajcie na kolejne. Jeszcze raz przepraszam Was za tą przerwę i mam nadzieję, że więcej do takich przerw nie dojdzie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!